Zazdrość. Czemu zazdrość tak często przejawia się w naszym życiu? Czym jest zazdrość? I czy zazdrość jest dobra? Czy może nam służyć? Czy może być dla nas takim czynnikiem wspierającym w naszym życiu? Witajcie kochani, nazywam się Asia Bobel i prowadzę dla Was bloga Doktor Miłość. Można mnie śledzić oczywiście na Instagram, również na Facebook, no i oczywiście na YouTube. Przyszłam dzisiaj, żeby porozmawiać z Wami na temat zazdrości. Czym jest ta zazdrość? I tak naprawdę, czy zazdrość jest miłością? Czasami bywa tak, że kiedy rozmawia się z kimś, to kobieta na przykład narzeka na swojego partnera, że on w ogóle o nią nie jest zazdrosny i czuje się przez to niekochana. Skąd w nas jest takie poczucie, że zazdrość jest wyrazem miłości? Przez wiele lat, przez wiele stuleci, można by powiedzieć, przez wiele pokoleń, utarło się takie przekonanie, że miłość to jest stan posiadania. Ludzie wychodzili, jakby pobierali się ze sobą, wychodzili za mąż, żenili się po to, żeby mieć zarezerwowanego partnera, żeby ten partner nigdy go nie opuścił, czyli był z nim na zawsze, prawda? Natomiast to bycie na zawsze nie miało takiego przekazu miłości, że będzie ze mną na zawsze, będzie mnie wybierał, tylko to było na zasadzie takiego paktu zawartego, ty mi obiecujesz, ja obiecuję tobie. I kochani, i tutaj pojawiło się właśnie poczucie, że w takim przypadku, jeżeli ktoś nie jest o mnie zazdrosny, to mnie nie kocha, ponieważ nie przynależą do niego, czyli nie jestem jego własnością. Zauważcie, że tak naprawdę człowiek nigdy nie może być własnością drugiego człowieka. Po prostu nie może, nie da się tego zrobić, żeby ktoś z nas stał się własnością drugiej osoby. Mało tego, jeden człowiek nie jest w stanie dać wartości drugiej osobie. Czasami nam się wydaje, że dlatego, że nasz partner jest taki wspaniały, taki doskonały, taki cudowny, to dzięki temu my zyskujemy na wartości, ponieważ mamy tak wspaniałą kobietę, to dzięki temu wzrasta nasz status. Mamy tak wspaniałego faceta, to wzrasta nasz status, ale to jest zupełna bzdura i to wynika z takiego podejścia, dualizmu, w którym nam się wydaje, że my jako ludzie jesteśmy niekompletni, że my przyszliśmy tutaj jako dwie połówki jabłka, które muszą się dopełnić, podczas kiedy my już jesteśmy pełni. Każdy z nas jest pełnią. I tak naprawdę w momencie, kiedy my wchodzimy w relacje partnerskie z tego poczucia pełni, z tego poczucia miłości, którą przecież każdy z nas jest, jeżeli my odszukamy w sobie to poczucie miłości, my zaczniemy kochać siebie, zaczniemy obdarzać siebie tą łaską miłości, która jest w każdym z nas, to wtedy pojawia się w nas taka przestrzeń, przestrzeń docenienia człowieka i wybierania człowieka każdego dnia, do czasu, aż mi to służy. Jednak, kochani, prawdziwa miłość się nie skończy, a więc to będzie takie przedłużające się wybieranie ciebie na zawsze. Ale to nie będzie pakt podpisany, że będę z tobą na zawsze, bo ja wiem, że zawsze wybiorę siebie. Zawsze stanę po swojej stronie. I jak ma się tu wtedy zazdrość? Jak mogę być zazdrosna o kogoś, skoro on nie jest moją własnością?
Jak mogę zatrzymać swojego partnera ze sobą, przy sobie, siłą, kiedy on już nie chce być ze mną? I z drugiej strony, druga strona medalu, czy chcę być z partnerem, który pragnie ode mnie odejść lub z partnerką? Czy pragnę być z kimś, kto chce ode mnie odejść? Czy nie wolę w takim przypadku po prostu dać sobie szansy i przestrzeni na to, żeby być z kimś, kto rzeczywiście będzie wybierał mnie każdego dnia na nowo? Także kochani, tutaj takie rzeczywiście zastanowienie się nad tym. Po drugie, zastanawiamy się czasami nad tym, nawet mamy przyjaciół, jest nam dobrze ze sobą, ale zazdrościmy im. Zazdrościmy im tego, że mają wspaniałego partnera, zazdrościmy im tego, że mają majątek. I w tej zazdrości nawet mamy czasami to poczucie winy. Czemu rodzi się zazdrość? Kiedy my uważamy, że jakieś rzeczy mogą nam dać wartość, że będę ważniejszy, jeżeli będę miał więcej pieniędzy, lub będę ważniejszy, jeżeli będę miał lepszego partnera, wtedy pojawia się w nas takie podejście zazdrości. Czyli jeżeli my zrezygnujemy z takiego podejścia i postrzegania siebie, że nasza wartość jest zależna tak naprawdę od kogoś lub od czegoś, pojawia się w nas zupełnie inna przestrzeń doświadczenia miłości, zupełnie inna przestrzeń odbioru miłości od innych ludzi i zupełnie inna wolność w doświadczaniu miłości. Miłość jest zupełnie wolna od zazdrości. Jestem całkowicie pewna tego, co mówię. Wręcz powiedziałabym nawet, że zazdrość jest przeciwieństwem miłości i jest jakby długiem zaciągniętym pod zastaw miłości, ponieważ zazdrość jest w stanie bardzo dużo w związkach partnerskich też zniszczyć. Bardzo dużo jest w stanie wprowadzić takiego poczucia braku zaufania, poczucia właśnie wzajemnych pretensji i wychodzi to zupełnie poza miłość, która jest lekka, niewzruszona i która jest wybieraniem siebie każdego dnia, kochani. Miłość jest wybieraniem siebie każdego dnia. Natomiast skąd bierze się w ogóle w nas zazdrość? Zazdrość bierze się z nas z ran, które my mamy w sobie. My mamy w sobie wielorakie rany i te rany powstały w nas w okresie plan cel, czyli w okresie 9 miesięcy przed porodem, w okresie ciąży i do 7 roku życia. I tak naprawdę tutaj składają się na to emocje nasze własne, emocje naszych opiekunów, emocje rodziców, kiedy byliśmy w okresie ciąży, a nawet emocje naszego rodu. Czyli tutaj tak naprawdę mamy pełen cały bagaż, który ze sobą niesiemy i ta zazdrość może się w tym przejawiać, bo może przejawiać się z tego powodu, że musieliśmy rywalizować o uczucia rodzica, kiedy byliśmy dzieckiem i to w nas powoduje takie poczucie i zgodę na to, że ja teraz jako dorosły człowiek nadal mam rywalizować o kogoś, czyli jeżeli rywalizować, to znaczy, że on daje mi jakąś wartość, dzięki niemu staje się jakiś. Także kochani, tak naprawdę, żeby wyjść z zazdrości, to trzeba tak naprawdę spojrzeć głęboko w siebie i dotknąć tych ran, które są w nas nieuleczone, rany z dzieciństwa, i zastanowić się nad tym, co mogę w sobie zmienić. No i przede wszystkim, kochani, żeby wyjść z zazdrości, warto po prostu w tych momentach zatrzymywać się i powiedzieć sobie: hej, ale dlaczego jestem o to zazdrosny? Co by mi to dało, gdybym to posiadał? Co by mi to dało, gdybym tą partnerkę, tego partnera jakby miał dla siebie. Natomiast miał dla siebie to też oczywiście taki cudzysłów, bo nie możemy mieć człowieka nigdy dla siebie i zrozumienie tego też przemienia nas, kochani. Także tutaj przychodzę do Was, żeby powiedzieć Wam o tym, że zazdrość jest błędnym programem naszej podświadomości. Zazdrość nie ma nic wspólnego z miłością i przede wszystkim chciałam też powiedzieć wszystkim, że my wszyscy możemy z tej zazdrości wyjść. Możemy przestać zazdrościć ludziom, możemy przestać doświadczać tego, że ludzie nam zazdroszczą. Jeżeli ludzie nam zazdroszczą, to też pokazują nam tak naprawdę te rany w nas. My jesteśmy wszyscy dla siebie lustrami. Każdy człowiek dla każdego człowieka jest lustrem. Więc jeżeli ja doświadczam zazdrości, mam tą zazdrość w sobie, ale jeżeli ja tak naprawdę doświadczam tego, że inni są zazdrośni o mnie, też mam w sobie pewne rany, które trzeba by sięgnąć i uleczyć, po to, żeby zacząć żyć z lekkością, z taką lekkością, jaka jest natura. Zobaczcie, w naturze wszystko jest idealne, wszystko jest piękne, wszystko jest niewymuszone. Tu jedno drzewo nie zazdrości drugiemu, jeden ptak nie zazdrości kolejnemu. Wszyscy żyją ze sobą w takiej totalnej harmonii i przez to świat jest piękny. I ja wierzę, że my jako ludzkość możemy żyć dokładnie w takiej harmonii, że nie musimy sobie nawzajem niczego zazdrościć, nie musimy zazdrościć miłości, nie musimy wściekać się i być w rozpaczy, kiedy partnerzy odchodzą od nas, a niech idą. Jeżeli to jest ich droga, jeżeli dzięki temu będą bardziej szczęśliwi, to niech idą. I tutaj, kochani, znajdujmy tak naprawdę dla siebie przestrzeń na to, żeby poszerzać swoją świadomość, bo każdy z nas chce być człowiekiem, którego będzie wybierał każdego dnia, a nie dlatego, że coś mu obiecał jeden raz. I dzięki temu też dajemy sobie taką przestrzeń zgody na to, że ja też mam prawo. Ja też mam prawo wybierać, co jest dla mnie w życiu dobre. I dlaczego nie mam z tego prawa korzystać, jeżeli relacja mi już nie służy, jeżeli praca mi już nie służy, jeżeli sytuacja, w której jestem, mi nie służy. Zawsze mamy wybór, kochani. I po pierwsze możemy sami kreować to życie do przodu, oczywiście zmieniając nasze kody naszej podświadomości, trwając w pozytywnych też wibracjach, bo wtedy przyciągamy do siebie co najlepsze, ale również ta praca nad sobą, nad tym swoim wnętrzem, uleczenie tego, kochani, co nas oddzieliło od nas samych, od tej miłości siebie, sprawia, że stajemy się innymi ludźmi, sprawia, że zaczynamy patrzeć na świat innymi oczami i z całą pewnością jednym z przymiotów miłości jest to, że miłość nie zazdrości. I tutaj, kochani, chciałam powiedzieć tylko te kilka słów, żeby dać to do przemyślenia, że miłość nie ma absolutnie nic wspólnego z zazdrością i żeby dać do przemyślenia, co może nam to w nas samych pokazywać. Tulę Was z miłością. Jeżeli podobało Ci się, to oczywiście zalajkuj. Zapraszam też do lajkowania z mojego kanału. No i oczywiście pięknego dnia wszystkim.